11 dzień maja. Monika Choroszko, witam Państwa i zapraszam na dziennik 71news, w którym już za chwilę. Wyniki wyborów na Dolnym Śląsku. Wrocław pożegnał biskupa Józefa Pazdura. Puchar dla kosynierów Wrocław. Pierwszą turę wyborów wygrał Andrzej Duda z wynikiem 34,5% głosów. Tuż za nim Bronisław Komorowski 33,1% głosów. Trzecie miejsce z niespodziewanie wysokim wynikiem zajął Paweł Kukiz. Uzbierał aż 20,5% głosów.
Dolny Śląsk zagłosował. Gdyby tylko nasz region decydował o wynikach wyborów, pierwszą turę wygrałby Bronisław Komorowski z wynikiem 38%. Andrzej Duda uzyskał na Dolnym Śląsku 30%. Ostatnie miejsce na podium wyborów zajął Paweł Kukiz z wynikiem niemal identycznym jak ten oficjalny obejmujący całą Polskę, czyli 20%. Mieszkańcy bulwaru Ikara, którzy udali się do szkoły podstawowej, aby oddać głos, musieli przeczytać bardzo dokładnie, do którego z trzech lokali wyborczych powinni się udać. Kłopotów jednak nie było. Frekwencja na Dolnym Śląsku wyniosła 33%. Kandydatów było 11, ale zdanie o tym, czy iść na wybory wśród głosujących jedno.
Jak najbardziej trzeba chodzić, jest się patriotą dla naszej Polski i chcemy wybierać dobrego prezydenta, żeby żyć bezpiecznie.
Oczywiście.
A dlaczego?
<laughs> Wybieramy władzę, nie?
Warto. Jestem Polką i będę chodzić, dopóki dam rady.
Nie wiem.
Bo potem możesz dostać co?
Loda.
Należy chodzić, bo jak się nie będzie chodziło na wybory, to znaczy ktoś za nas coś decyduje. A tak każdy człowiek ma szansę zadecydować o tym, co myśli.
W drugiej turze wyborów zmierzą się Andrzej Duda i Bronisław Komorowski.
Druga tura wyborów prezydenckich odbędzie się w niedzielę 24 maja bieżącego roku. I zmieniamy temat. W miniony weekend 9 maja w całej Unii Europejskiej odbyły się uroczystości z okazji Dnia Europy. W tym roku przypadła 70. rocznica zakończenia II wojny światowej oraz mija 65 lat od podpisania deklaracji Schumana. Podobnie jak w poprzednich latach, wrocławskie obchody odbywały się w Parku Staromiejskim.
Tegoroczne obchody były wyjątkowe. W bieżącym roku minęło bowiem 65 lat od podpisania Planu Schumana, deklaracji powołującej Europejską Wspólnotę Węgla i Stali, uważanej za zalążek tego, czym dzisiaj jest Unia Europejska. Z tej okazji wrocławianie uczcili ten dzień razem w Parku Staromiejskim, który zmienił się w tak zwaną przestrzeń dla Europy.
W sposób taki trochę zabawowy przybliżyć wszystkim to, w jaki sposób Unia Europejska wpływa na życie nas wszystkich. Jest to 65. rocznica podpisania deklaracji Schumana, deklaracja, która stanowiła podwaliny wspólnoty europejskiej i była oczywiście odpowiedzią na II wojnę światową i na wszystkie tragedie, które wtedy się wydarzyły. Idea Unii Europejskiej zresztą pięknie nam się wpisuje w tym roku również rocznica, dlatego że wczoraj świętowaliśmy 70-lecie zakończenia II wojny światowej i właśnie to też staramy się podkreślać.
W Parku Staromiejskim na specjalnie przygotowanych stoiskach odbyły się prezentacje, gdzie każdy z gości mógł zapoznać się z działalnością instytucji Unii Europejskiej, kulturą krajów europejskich, a także wziąć udział w licznych konkursach, zabawach edukacyjnych i animacjach oraz spotkać wrocławian Europejczyków.
Zamiast mówić, pokażę swoje ostatnie dzieło. Zajmuję się tym od 40 lat. Sztuka ta była popularna bardzo w XVIII wieku. W tej chwili dzięki mnie i kilku jeszcze zapaleńcom na całym świecie przeżywa swój renesans. Wycinam używając tylko nożyczek i papieru. Jestem ostatnim człowiekiem w Polsce, który się tym zajmuje i jednym z ostatnich, który przestrzega kanonów tej XVIII-wiecznej sztuki. Także, ale wprowadziłem też nowość, sylwetki z kreską konturową. Tego nigdy nie było.
Jeżeli chodzi o etyczny aspekt, o którym mówiłam, mamy grę miejską, poprzez którą promujemy ideę sprawiedliwego handlu. W trakcie tej gry miejskiej, która jest przygotowana przez punkt informacyjny Europe Direct, można się dowiedzieć, jaką drogę pokonuje kakao od drzew kakaowca aż do naszych półek sklepowych w postaci czekolady. I czym jest sprawiedliwy handel, w jaki sposób można hodować kakao, ale również inne produkty, zachowując dbałość o środowisko, o pracownika.
Do pokoju zaprasza do współtworzenia takiej mapy, mapy dosyć charakterystycznej, bo zaznaczamy na niej miejsca urodzenia nasze, naszych dziadków, naszych rodzin, żeby stworzyć taką sieć powiązań. Pytamy o to, co jest dla nas, co nam się kojarzy z rodzinnym domem, o jakieś przepisy, bo ta akcja ma dzisiaj tytuł Przepis na pokój. Jest to związane z taką działalnością, którą prowadzimy, działalnością zbierania historii, historii opowiedzianych, historii mówionej, która jest jakby ma nam pokazać jakieś sieci powiązań i to, skąd kto pochodzi.
Tego dnia w kilku częściach miasta można było spotkać grupy dzieci i animatorów promujących ideę Dnia Europy. Obchody w Parku Staromiejskim to już czwarty raz, kiedy Wrocław wziął udział w długiej tradycji organizowania Dnia Europy, sięgającej aż do roku 1986.
W katedrze pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela we Wrocławiu odprawiona została msza święta pogrzebowa w intencji świętej pamięci biskupa Józefa Pazdura. Liturgii przewodniczył metropolita wrocławski arcybiskup Józef Kupny. Homilię wygłosił biskup Ignacy Dec. Świętej pamięci biskupa Józefa Pazdura pożegnały tłumy wrocławian.
Biskup Józef Pazdur urodził się w małopolskiej miejscowości Wola Skrzydlańska 24 roku ubiegłego wieku. Należał do pierwszego powojennego rocznika przygotowywanego do posługi kapłańskiej na Dolnym Śląsku. Święcenia kapłańskie przyjął w archikatedrze wrocławskiej w 1951 roku z rąk prymasa Polski kardynała Stefana Wyszyńskiego.
Z każdego wysłuchał, każdemu poradził i taki anielski człowiek, jak po prostu ksiądz, no, tak jak powinno być dla przykładu.
On bardzo był przyjazny, taki nadzwyczaj, no taki ludzki, no taki bardzo ciepły i no same plusy, że tak powiem, no.
Przez wiele lat był ojcem duchownym wrocławskiego seminarium. Sam o sobie żartobliwie mawiał, że jest ruchomym zabytkiem archidiecezji wrocławskiej z racji mieszkania w budynku muzeum. Nazywany był ojcem biskupem dzięki swojej dobroci i poświęceniu w wychowywaniu kolejnych pokoleń księży.
Wielki humanista, wielki człowiek, miłujący w ogóle bliźniego, miłujący rodziny jako takie, także nazwany był ojcem, ojcem duchowym oczywiście tyle lat. No i bardzo zacny, zawsze miał takie powiedzenie piękne, dziękuję, proszę, przepraszam, to była jego taka dewiza.
I tak zostanie zapamiętany. Słynnych powiedzonek było więcej, ale właśnie to wyryło się w tysiącach serc. Znany był z tego, że w czasie mszy świętej wygłaszał 4 kazania. Jedno na początku, drugie tam, gdzie powinno być kazanie, trzecie przed przekazaniem sobie znaku pokoju i czwarte na końcu Eucharystii. Biskup Józef Pazdur zmarł w czwartek 7 maja o 8:40 w szpitalu we Wrocławiu. Miał 91 lat.
Młodzi artyści na start. We wrocławskim klubie Anima odbyła się pierwsza edycja dolnośląskiego konkursu dla początkujących projektantów mody Wiosna na wybiegu.
Udział w konkursie mogły wziąć osoby w wieku od 16 do 26 lat, które chciały zaprezentować szerszemu gronu swoje pasje do projektowania i autorskie wizje artystyczne. Oprócz tego uczestnicy mieli okazję do rozwijania swojej kreatywności i wrażliwości. Organizatorem i pomysłodawczynią konkursu była Mariola Turbias, czyli osoba od lat prowadząca tego typu wydarzenia w skali ogólnopolskiej.
Była to pierwsza edycja takiego konkursu dla młodych projektantów tutaj W klubie Anima. Poziom był bardzo zróżnicowany, ponieważ były i młode dziewczyny, które chodzą do szkoły, jest to pierwsza, druga klasa szkoły krawieckiej, które same wykonały te ubrania, jak i poziom zaawansowany, czyli te dziewczyny, które są po szkole, pracują już niektóre w tym zawodzie. Nie mogliśmy tego łączyć razem.
Dlatego też poziom konkursu był nierówny i obok strojów nieco gorzej wykonanych można było zaobserwować naprawdę ciekawe i nowatorskie koncepcje, więc jurorzy mieli z czego wybierać. Do tego prezentowali oni różne kryteria oceniania, więc wygrała najbardziej zbalansowana kreacja.
No przede wszystkim miałem trochę inne spojrzenie niż reszta członków jury. Bardziej zwracałem uwagę z tego męskiego punktu widzenia. Na co dzień zajmuję się stylizacją fryzur modelek. Na modelki zwracałem raczej uwagę na ich kreację, zwracałem uwagę raczej na to, czy jest zgodna z tematem, czy jest kreatywna i przede wszystkim mniej więcej jakość wykonania.
Cały zestaw i całe zaangażowanie młodych za kulisami, gdzie naprawdę było bardzo nerwowo, bardzo energicznie i powiem, że naprawdę na bardzo, bardzo wysokim poziomie dziewczyny się przygotowały.
Każda inwestycja w młodych ludzi z pasją się opłaca. Potwierdziło to zresztą samo zaangażowanie uczestników. Kto wie, czy nie ma wśród nich przyszłych gwiazd polskiego przemysłu modowego?
Kolejna edycja Silesia Cup za nami. Kosynierzy i kosynierki zajęły trzecie miejsce. Jednak w tym turnieju bardziej chodzi o miłą atmosferę i wspólną zabawę lacrossem. Wśród kobiet najlepsze okazały się być Łotyszki SLK Ryga, które wygrały także i rok temu. U mężczyzn Druwa także z Łotwy.
Szóstą edycję Silesia Cup w lacrosse można uznać za sukces. 16 drużyn, 4 boiska, 247 zawodników, 315 goli, 2 dni turnieju i dobra zabawa, której nikomu nie udało się jeszcze policzyć. Dla tych, którzy nie wiedzą jeszcze, co to lacrosse. Jest to sport narodowy Indian, a sama nazwa pochodzi z francuskiego, co oznacza najzwyczajniej zakrzywiony kij. Zawodnicy trzymają w rękach specjalne kije z koszem, do którego łapią małą piłkę. Ta drużyna, która strzeli więcej goli, wygrywa. Do Wrocławia przyjechały nie tylko polskie zespoły.
Silesia Cup jest to międzynarodowy turniej lacrosse organizowany we Wrocławiu. To już jest nasza szósta edycja. No, cieszy się wielką popularnością w całej Europie. Zjechało się do nas 19 drużyn z całej Europy. Mamy tutaj Brytyjczyków, Belgów, ludzi z Budapesztu. Ogólnie śmietanka europejskiego lacrossa.
Rzeczywiście, obcokrajowcy przybyli na Stadion Olimpijski, przyjechali tu z wszystkich stron świata.
I'm with Team Belgium,
Jesteśmy z Belgii, jesteśmy belgijską drużyną narodową.
practice team for a Belgian national team.
Przyjechałyśmy z Rygi w Łotwie.
Klubs Riga.
Żeńskie pojedynki także przyciągały za linię autu kibiców. Swoje koleżanki dopingowali ich rodacy z męskich drużyn. Nie trzeba się specjalnie wysilać, by dostrzec duże różnice między męskim a żeńskim graniem w lacrosse.
Tak, dziewczyny też grają, rozgrywane są zawody zarówno damskie, jak i męskie, więc dla każdego coś się znajdzie do pooglądania.
It's just a different game. We don't have so many equipment like they do.
To całkiem inna gra. Nie mamy aż tyle sprzętu jak chłopaki.
We have another
Inaczej ustawiamy się na boisku. Mamy też swoje przyrządy, których nie spotkasz w męskiej wersji.
field. We have these creases. They don't have that. We don't do contact with the other players like they do.
Ograniczamy kontakt fizyczny z innymi zawodniczkami. Nie wolno nikogo uderzać. To chyba wszystko.
We can't hit anyone. I don't know. That's it, probably.
Pierwszy raz do Wrocławia przyjechała belgijska drużyna narodowa Belgian Beasts. Mimo że przyjechali w piątek, skupili się od początku na turnieju. Zwiedzanie miasta i szukanie nowych znajomości wśród graczy innych zespołów zostawili na imprezę z soboty na niedzielę. W Polsce mamy 9 zespołów męskich i 4 żeńskie. Jak to wygląda w Belgii?
It's looking quite good now. We have 9 men's teams, 5 women's teams, couple good games for the competition, so it's good.
Teraz jest całkiem dobrze. Mamy 9 męskich drużyn, 5 żeńskich, kilka całkiem niezłych meczów co sezon, więc tak, jest dobrze. Zwycięstwo w turnieju to jedno, ale wszyscy od początku przyznają, że tutaj bardziej chodzi o poznanie innych ludzi, zmierzenie się z nimi na boisku, pomoc w lepszym poznaniu swoich kolegów z drużyny przed meczami ligowymi w ich krajach.
It's playing, meeting other people, playing, getting to know our team and getting to know other people, playing and winning is part of it.
Tak, tu chodzi o grę, poznanie innych ludzi. Zwyciężanie też jest częścią tego turnieju, ale przede wszystkim tu chodzi o zabawę.
But yeah, it's for fun and for playing.
Wrocław zachwyca każdego zawodnika i zawodniczkę za każdym razem, kiedy tu przyjeżdżają. Niektórzy idą pozwiedzać po turnieju, a niektórzy od razu po zameldowaniu się w hotelu.
Yes, <laughs> we were here last year and we went with the train, this drinking train, <laughs> all together.
Byłyśmy tu rok temu. Zawsze przyjeżdżamy pociągiem, alkoholowym pociągiem.
And we see the old city and some things.
Zwiedziliśmy znów stare miasto i mamy też sporo pamiątek.
We are going geocaching, so we visited some places.
Bardzo nam się podoba, widać w nim, że jest stare.
Yeah, it's kind of nice. Everything's old here. Yeah.
Lacrosse zyskuje kibiców za każdym razem, kiedy organizowane są towarzyskie turnieje. Ludzi przyciąga ciekawość dyscypliną i tym, że jest to sport bardzo odmienny od tych, które wszyscy znamy. Oprócz tego od razu dobre wrażenie robią pozytywne relacje między zawodnikami wszystkich drużyn, nawet jeżeli dopiero co się poznali.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym wydaniu dziennika 71news. Na kolejny w imieniu Łukasza Kocura zapraszam już jutro na godzinę 17:15. Do zobaczenia.